Siemanko, ja wracam z zakupu właśnie. Zobaczcie, co zakupiłem. Cena była dobra. To wciągnąłem. Ursus 4011. Zaraz będę dolatywał do domu jeszcze 30 km. Tak to wygląda. Nie wziąłem kamerki, to tak telefonem, tylko na szybko. Tak to wygląda. Jest to 70 rok. W środku jako tako. Długo stał na dworze. No niby palić ma, nie? Także dojedziemy do domu, umyjemy i zobaczymy, co to z tego będzie. Tak to wygląda. Przy okazji możecie zobaczyć zestaw mój. Bo się chyba nie chwaliłem. Gdzieś tam może było widać, ale także taki Ursusik elegancki. 4000 za niego dałem, także cena jest, wydaje mi się, super, ale kiepsko się na tym telefonie nagrywa, chociaż o, teraz może lepiej będzie. No, maska ogólnie jest w ładnym stanie. Raczej jest tu oryginał. Kolumna ma straszne luzy kierownicza. No i brak obciążników, także jakby ktoś miał może w dobrej cenie, to chętnie, chętnie kupię. Tył tutaj, zaczep też jest oryginalny, z tego co widać. Także o, nawet tablica jakaś jest. Kwity jakieś tam niby są, ale czy się uda zarejestrować czy nie, no to zobaczymy. Także dojadę na chatę, to nagram coś więcej. Także tak to na tę chwilę wygląda. Cisnę dalej.